Witam wszystkich z tej strony Cwietka. Dziś na mapie Murowanka, bitwa standardowa i na niej napadziorek z klanu WPE, TVP T50/51 w akcji. Jak widzicie, ciekawe losowanie. Z drugiej strony Pluton na 3 hejwiki. Bardzo ciężko po stronie przeciwnika, a z tej strony dużo lightów i tedeki. Widok póki co z góry, bo napadziorek lubi bawić się scrollem, także mam nadzieję, że w trakcie nie dostaniecie oczopląsu podczas takiego właśnie jeżdżenia. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim. Wygląda to zabawnie, trochę jak rapowanie. No i dlaczego teraz kąsi bączek? TVP jest zajebistym czołgiem, szybko ładuje magazyn, 4 pestki potrafi wypluć szybciej niż rząd Josa. No a że jest takim dziwnokształtnym tworem, no to stwierdziłem, że nazwę go po prostu Bączek. Napadziorek jak najszybciej dojeżdża na pozycje strzeleckie. Jest to dobry czołg na granie w pierwszej linii, z tyłu. W zasadzie można spokojnie z prędkością 60 na godzinę przemieszczać się po mapie w każdej rejony i zaskakiwać wroga. Nie ma on zbyt dużo pancerza, no ale nie on jest tutaj najważniejszy. Że jak widzicie, no czołg ten potrafi bardzo szybko zadać dużo damage'u. Tutaj mała ucieczka. 2 minuty bitwy minęły. Napadziorek ma już na koncie prawie 1600 damage'u. Trochę spota. No i gra już teraz trochę bardziej asekuracyjnie. Zwiększył dystans do przeciwników. Tam te hejwiki wystarczyłoby, żeby się wszystkie razem wylały. No i by mogły zrobić niezłego zamieszania. A teraz bitwa, jak widzicie, nabiera kształt bitwy pozycyjnej.
I w tym oto momencie napadziorek zapewnia sobie pierwszego killa i uszczupla ten topowy pluton przeciwników. Teraz bez zastanawiania widzicie w Hejwika oddaje w ciemno dwie pestki, tamten się nie przestawił i co z tego, że zniknął, wraca do garażu. Nie udaje mu się niestety zaliczyć hat-tricka. Fajnie byłoby wytłuc wszystkie trzy hejwiki w plutonie. I znów napadziorek podjeżdża do przodu, prowokuje wroga. Tutaj trudno powiedzieć, co ten Centurion dokładnie robi. I widzicie, jak łatwo można go przebić na tym wielkim, wielkim weak spocie. Przepraszam, Conqueror, bo chyba powiedziałem Centurion. I kolejny czołg ciężki wraca do garażu. Robi się ciekawie. Zostało 8 na 4.
Magazynek na goldzie nie stanowi żadnego problemu, jak widzicie przebicie 310, gdzie na zwykłych pociskach 248 dobija kolejny cel, ładuje. Żebyście ładowali magazynek w każdym momencie, kiedy macie chwilę przestoju, nigdy nie wiecie, czy ta dodatkowa jedna kula, jeden pocisk ci się za chwilę nie przyda. Wiem, że czas ładowania no chwilę zajmuje, ale czasami zdarza się, że wyjedziecie, no i ta jedna pestka przeważa o waszym życiu lub ewentualnym szybkim powrocie do garażu. Tutaj troszkę wam przyspieszę. Napadziorek, jak widzicie, znowu rapuje, także widok z góry, mam nadzieję, że was zadowoli w tym momencie. Jeszcze troszkę przyspieszę do przodu.
Tym oto strzałem napadziorek zapewnia sobie już specjalistę. Także jeden medal będzie na pewno. No i na mapie już jeden wróg. Napadziorek znów rapuje, znów <laughs> te dziwne scrolle. Ok, zrobię wam znowu pogląd z góry. I przyspieszę, szukamy Batchata. Super. Szybkie podsumowanko. As pancerny jest, Brutal także, także wielki plusik z tej strony. High caliber, czołgista snajper, no i oczywiście specjalista. 7 killi, 8226 damage'u, spot za 2700 i odbita jedna pestka. Minus 7000 srebrzaków po tej bitwie na koncie premium, także świetny wynik. Trochę tego golda tam poszło na sam koniec, strzelając te wszystkie grubaski, które zostały na koniec bitwy. Napadziorek, mam nadzieję, że za chwilę pokaże nam jeszcze lepszą bitwę na tym czołgu. A Was zachęcam do wysyłania swoich powtórek do mnie. Jeżeli podoba Wam się ten film i to, jak gra Napadziorek, dajcie nam lajka. No i do usłyszenia już niebawem. Dzięki.